Witam serdecznie w poniedziałek. Tylko muszę słuchać jakiejś Barbie. Nie polecam. Ej! Ja was zapraszam. Pakujemy się i mamy wyjechać w 9:30. A jest dopiero 21 po. Ja ma jakąś paczkę dla kuzynki, więc to jest dziwne.
Blanka, aż mi się zgubiło przez ciebie.
I tam starczymy na CPN, nie? Bo tankują paliwo i trzeba czekać długo. To polecamy.
Rozkopana jeszcze ta droga.
Jedziemy.
Tu jedzie jedna.
A, stoi. Nawet się do latarni nie da
No bo wszyscy zgłupieli.
No typ, gdzie mam jechać?
dojechać. Jedziemy na tunelu. Moi drodzy, jedę tunelem.
Zaraz wyjedziemy.
Oj. Nie ma tu zasięgu.
Nie ma zasięgu?
Tak.
Ale to przecież ja nie kazała ci. Gdzie to się wypuści? Znaleźć będzie.
Dobra, jak wyjedziemy, mów, gdzie mam jechać, bo nie wiem.
I wyjeżdżamy.
Już się kończy tu.
Wyjeżdżamy.
Liczymy i będziemy szli nad jeziorko. Stoimy ekipką.
Bardzo ładne. Ja wróciłem bez obrażania się na Blankę.
Ekipka, dobra, nic nie trzeba wyjaśniać.
Zostałem przekupiony Raffaello.
Stoimy ekipką.
Dobra, nie wiem. Bo chcę.
Zwiedzanko park, nie wiem który.
On pewnie wyjebie.
Mamy piękne widoczki, plus mam rekwizyt numer 1.
Róży, ja z tobą chciałbym spędzić świat.
Łażę sobie, a ten twierdzi, że ja coś beka robię.
Nienawidzę ludzi, ja z tobą kocham. O, Blanka, fajny vlog robisz.
To jest tygodniowy.
Ale ty dobrze to wiesz.
No ładnie. Robimy spacerek, żeby ludzi nie było.
Mówię ci o tym co dzień. Nie tracę czasu na gier.
Widoczki pod jeden. Part nie wiem ile. Stoję na Orlenie, czekamy jak ktoś zatankuje i jedziemy dalej. Czy jeszcze poszli po jedzenie? Pod Orlenem nawet nie wiem gdzie. Jestem dopiero na północy województwa. To jest kawa? To nie kawa. Myślałam, że to kawa, to pety. Nie wnikamy. Liczymy pod nadto, bo poszli na zakupy. I tam, nie wiem, byłam tu kiedyś. I wieje wiatr.
Where my idziemy?
No nie wiem, gdzie idziecie. To w Wolinie była.
Dobra, co powiesz?
Jeżdżę po jakichś miejscowościach, nie wiadomo gdzie.
Powiem tak, pod blokiem, w którym babcia mieszka, jest jakieś dziwne zbiorowisko. Polecam siebie. Masz ogarnąć? Witam we wtorek. To się chowa. Ja wstałam niedawno, bo tam mnie kopała i chciała mnie wyrzucić. Ej, ona to wczoraj kupiła. Patrzcie, jaki słodziak. Ała, moje ryj. I nie wiem, co będę dzisiaj robić. Idę po chleb. Dlatego wlazłam w kałużę. Jeszcze jak jakiś typ na mnie patrzy, ja takim, kurde, wlazłam w kałużę. Mówię, nie? I jeszcze przy jakimś typie, nie? Nie polecam, idziemy po chleb. Starczy pod klatką schodową. Na sklep. Starczy na klatce, poczekam. Starczy na klatce, popadaj burza. Patrzcie. Tam mi się lampi. I idzie do mnie. Ja idę do bloku. Siedzę jak nie wiadomo co na jakiejś huśtawce, nie polecam. Mamy całą tęczę. Part 1. Powiem tak, Instagram mi psuje humor z rana. Nie wiem co zjeść, a ja tak patrzę. Nie. Dlaczego? Ała! Bo to się chowa. Nie. Nie ła. Co ty mi robisz? Nie drapnij! Nie drapnij! Widzicie? I tam akurat się malujemy. I nie uwierzycie, co tutaj, jak to nazwać, odwaliła. Ja jej robię normalnie <laughs> cienie do powiek. Ona pod oczami, róż katastroficznie. To nie wygląda dobrze. A później mnie zjadą, że ja tak ją maluję. Dają o kapibarach, widzicie? I to na dwójce. Nie chcę kapibary. Po co mi kapibara? Polecam ja i makijaż versus moja siostra. Pod blokiem, bo polecli do sklepu, czuję, bo poszłam tylko zanieść wodę gazowaną. A to tensuje. W wersji chudszej i większej z dodatkami.
O Boże,
Witam, nie wiem o której. Idę na plac.
Widzę je! Widzę je!
Czuję się zbyt cringe.
Ja musiałam ubrać spacer, żeby pójść na plac zabaw koło straży.
Nie polecam, nie chce mi się biegnąć.
Bo miałam kombinezon.
Tam synopis, a ten nie wiem co myśli nawet. I opis pierwszego odcinka mnie rozwalił. Jak można po jakimś dragu się zmienić w laskę, a twój kumpel stwierdza, że jesteś ładna, a on rozpoznaje, że to ty i po filmie. A to co tak patrzysz? Ma wyostrzone oczy. Co się dzieje? Co się dzieje?
Mi przypominał Duncan.
Ale myślałam, że z tym związane. Nikt nic nie wie. A moje bo nie chyba. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź. Nie chodź. Nie, chodź, chodź, chodź. Ej, gdzie ty uciekasz? A tam ta sobie kola. Jesi. Gdzie ty no, gdzie ty biegniesz? No, chodź, chodź, chodź tu już. A nie. No, chodź, chodź. A. A. Nie chcę, nie chcę. Poduszka Wiktorii z urodzin.
Do której teraz będę dzwoniła.
Powiem tak, ja tu podgrzewałam, a nie wiem czemu. I nie wiem co robić. Miałam iść lekarz, ale nam przenieśli na za tydzień.
Złoto, reszta jest historią. Wszystko było po coś, to co straci kolor, zamienimy złoto, złoto, złoto.
I się zaczepiają. A, jednak nie. Patrzcie na dres. Żeby nie. I co poszło. Robimy ciasteczka owsiane, tylko będę musiała chyba dodać jeszcze jajko.
No i ten czas jak jak się nie
Będziemy mieć coś takiego, ale to będziemy pies.
bywają.
Wyglądają ciasteczka i będziemy je piec. Wracamy się. Sobie siedzą, się tu zaczepię.
Bella. Gdzie Jessie? Gdzie Jessie? Bella. Gdzie Jessie?
I Jessie uciekła.
No już nie idź. Nie.
Kolacja, taki burger, nasza wersja burgera. A ja mam tu patyczek, pałeczkę od sushi, nie polecamy.
To jest Ja też!
Żeby być nie mogło, to już ma za dużo sezonów.
Będę to oglądała.
A ona się cieszy.
Już w tym tygodniu, hura!
To ja był owsiankę. Zobaczymy, czy to będzie dobre. Powiem Państwu tak, szukam co się ubrać. I widzę, że mam lustro brudne. Ale mój pies zaraz wyjdzie. Idziemy do psa. Jessie! Patrzcie się.
Ona nie jest aż taka.
Idzie, idzie, idzie. Ja się ocenimy. Ty widzicie? Chcę się bawić. Nie. Co, lubię biorki? Drapanie się po plickach. Coś jeszcze? No to jest. Jessie, idziesz na dół? Patrz nie? Też moją stópkę. Ona lubi stópki. Jeszcze chcesz? Tak! Ona lubi się drapać. Dobra, starczy.
Oni weszło do kin, po jedna zdrady, druga część. Pierwszej części jeszcze weszło.
Ja mam już 5, 4 zeszyty, nie 5, 7 zapasowy. Moi Państwo, idziemy tu i Chińczyka angielskiem. Polecam. Tu gadu gadu, bo wszystkim gadu. Idziemy do Iska. Chociaż nie wziąłem 5 zł na picie.
Nie, bo ostatnio odbiera.
Idziemy po jedną osóbkę. I tam jadę zawieźć pieniądze z tym oto panem. Tak, mamy nockę jeszcze. On.
Oj, tata, tam jest rozjechany ptak.
Ale tutaj był kot rozjechany raz. Nie polecam. Co to się dzieje? Ja wiedziałam. Nie, nie polecam. Jedziemy. Jedziemy ekipką, dochodzimy.
Nie było, pieczemy bułki cząstkowe. Polecamy się. Bułka wygląda spoko, ale nie ma dużo masła, więc popsułam coś. Jeszcze ona. Przywitaj się.
Ejo.
Mamy nockę i u nas są tak. Mamy dzisiaj zbiorowisko. Jak to wyszło, to mnie nie pytajcie.
Blanka, nie pal.
<laughs> W sobotę nad nie wiem ile spałam, bo poszłam spać po pierwszej. Pomińmy, co się działo z tym człowiekiem. I tak wybudziłam się, ja takie sobie, co tam w głowie się dzieje jakieś? Ja nie wiem. Ja nie wiem. Takie trzy, wczoraj kupiłam trzy różne rodzaje gumek po różne sztuki. No, nowo okej, tylko przetestuję którąś z nich. Wziąłem się znowu po drzemce, jakoś się nie czuję dobrze. No, graliśmy w grę chyba z 1,5 godziny i tego nie uchwyciłam, bo się telefon ładował. A plany na później to nie wiem. I się rozpędzili. I mnie boli noga jeszcze po wczoraj. Bo rozpędzili się. Mamy problem.
Zobacz, jak musisz zrobić.
Po prostu.
I na łańcuch spadł. Siedzimy <laughs> nie tylko żabki.
Polecam kawę z Żabki.
Zgadzam się. I hot doga, nie?
Ale no.
Hot doga nie tak, nie? Obojętne.
Znaczy hot dogi też dobre, ale
Ale zależy jaki sos. Też? Od tego też?
nie lubię hot dogów, ale te z Żabki są dobre, tyle powiem.
Dobra. Będziemy później lecieć do Biedry. Mamy zachód part 1. Ja się czuję, jakbym żyła w syfie. Bo po pierwsze mam tu moje drobniaki, które leżą sobie za głośnikiem. Jest tu kosmetyczka, <laughs> tu jest klej i tipsy. Do tego taka nowość, właśnie upolowałam na ten piórnik, jak zobaczyłam w gazetce. Ten piórnik dla mnie. Tylko są śmieci ze wczoraj. Ładowarka od plecaka. A i do tego, kiedy wracasz rowerem, coś do ciebie zaczyna pisać, a później ci się <laughs> wiadomość nie wysłała, nie polecam. Tak jest zawsze, jak ja piszę, później się wiadomość urywa. Chociaż tu mamy film oglądać, ja muszę się obmyć. Where jest nożyk? Takie pierdółki zrobić luźno na noc.
Uja makepa, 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 uja makepa. Kurde, ich nie ma? Ej, ja powiem jedno, nożyczki mi zaginęły. Że ja się winna, nożyczki mi zaginęły. Nawet nie wiem, gdzie je położyłam. A chyba jak nie zabrałem do mycia, to ja sobie popiszę. Piszę, piszę. Nie, to nie ma. Co one tam robią? Co one tam robiły? Nawet nie wiem, one miały być w piórniku. Uja makepa. Makepa, makepa. Piórnik z 3-4 dychy, to nawet nie wiem, czy to jest za nadruk, ta firma chyba dużo wyda. Nie wiem, jak to się stało, że tato się zgodził na taki piórnik, mnie nie pytajcie. Chociaż ten już tak stary, że jest brudny strasznie. Polecam siebie. Witam w niedzielę. Jak się pytacie, co robię w kuchni, to nie śniadanie. A mianowicie ziemniaki. Wie. Że buraki wstawiałam, bo mi się zachciało na obiad. Polecam. Plan na dziś? Nie wiem. Jest deszcz, miałyśmy się przyjechać. Jeszcze planem będzie test ciasta, które robiłam ja. Część ja, część kuzynka i zobaczymy, czy to wyjdzie. Czy wyszło. Ja się zabieram za ziemniaki. Powiem tak, czuję się, że mam ASMR, bo wali mi deszcz w szybę. Nie wiem, czy to słychać. No słychać, mam ASMR na dachu. Na oknie dachowym. Nie no, dużo się zrobiło, ale oni tryb warunkowy to oni uczą tak, jak się powinno. Nie polecam.
Która to liczba?
Tam z lodami.
Ble. Ble to jest ble.
Okej. To książkę wystawiam. To wszystko, jak się podobało, to komentarze, like, subik z dzwoneczkiem. I się widzimy za niedługo. Pa!
Jak coś, to szykuję się, <laughs> czekam, bo idę spać. Pa!